Hejo, ja jestem Majashee, a dzisiaj kolejny odcinek z MSP 1. Dobra, nie wiem, co tutaj porobić. Myślę, że możemy sobie pokazać wam mogę moje dwa zdjęcia, które wstawiłam chyba wczoraj, chyba tak. Dziecko moje i wstawiam osadniczkę i pieska z kotkiem. Z dwoma kotkami i jakąś kaczuszkę, więc ogólnie nie wiem, co teraz porobić. Myślę, że mogę sobie pooceniać. O! Myślę, że mogę sobie pooceniać tutaj ubranka. Ogólnie z poprzedniej kolekcji, nie z tej. Bo ja niedawno założyłam konto na Movie Star Planet i po prostu chciałabym zobaczyć poprzednią kolekcję. Widziałam ją na Movie Star Planet 2, w której już nie gram. Ale moim zdaniem włoski są mega ładne, można je sobie przymierzyć. Myślę, że gdyby dał im inny kolor, na przykład brązowy, to myślę, że by był ładny. Ale różowy też bardzo ładny. Te butki są mega śliczne. Te są ładne, ale nie w moich kolorach. Bo jak zauważyliście, ja szary, czerwony i biały lubię, więc myślę, że tutaj sobie pooceniać dodatki, bo dodatki są bardzo fajne. Mi się mega podobają. O, ja to mam. Było to w mojej liście życzeń i ktoś mi to kupił. Pozdrawiam tę osobkę, która mi to kupiła. Mi się to mega bardzo podoba. Szkoda, że nie mogę tego do listy życzeń dodać. Dobra, już nie będę tak oceniać, bo mi się nie chce po prostu. Nie wiem, co tutaj porobić. Mogę wam pokazać ogólnie mojego artbooka, bo zrobiłam jednego artbooka, potem wam jeszcze pokażę filmik.
Tutaj o moim kanale na YouTubie jest artbook. Sorry za lagi, bo kocham te lagi na MSP, one są superanckie. I jeszcze tutaj pytanko, czy dać moją preza. Więc takie tutaj rzeczy. Filmik Wam pokażę i już ten odcinek się kończy, bo po prostu nie chce mi się za dużo tutaj robić. Film tak robiłam na szybko. Aha, czyli nie mogę Wam pokazać filmu, zapomniałam o tym, ale ogólnie ktoś polubił, mamy 4T i był to filmik z Ninek, bardzo serdecznie pozdrawiam. I ja już się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że zasubskrybowaliście już mój kanał, bo lecimy po 10 subskrybentów. Pozdrawiam wszystkich subskrybentów mojego kanału. I już się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!